Cześć. Cieszę się, że możemy się znowu widzieć, chociażby w ten sposób. Mam nadzieję, że tam jesteście po drugiej stronie. I dzisiaj chciałabym Wam troszkę opowiedzieć, ale też podzielić się pewną modlitwą, która właściwie dopiero dzisiaj skojarzyła mi się z, z, z tymi świętami, które się zbliżają, z Wielką Nocą, z, z przejściem ze śmierci do życia Jezusa Chrystusa. Może najpierw przeczytam to, co chciałam Wam, czym się dziś, dziś chciałam podzielić, bo pamiętacie, że opowiadałam Wam, że, że chodzę na warsztaty dwunastu kroków dla chrześcijan i tam na końcu zawsze odmawiamy taką modlitwę o pokój ducha. Jest jej krótsza wersja i dłuższa. Na koniec odmawiamy tę dłuższą. I ta modlitwa w, jak, w jakimś sensie stała się chyba moją modlitwą ostatnimi czasy, bo tak ładnie nazywa różne rzeczy, których ja czasem nie potrafię nazwać. I też mamy ją właśnie w takim formacie obrazu, nie wiem, ram, ramki. Bo kiedyś, kiedy Szymon, mój mąż, się dowiedział, że, że ja tak tę modlitwę lubię, no to zrobił mi taki prezent, wydrukował, oprawił i podarował. I od tej pory no, jest to jakiś tam, no, ta modlitwa jakoś istnieje także w sposób fizyczny w naszym domu, na parapecie w kuchni konkretnie. Czasem się nią rano modlimy. No w każdym razie, może najpierw ją przeczytam, bo myślę, że ona nie jest jakaś taka oczywista, nie wszyscy ją znają. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Pozwól mi cały ten dzień przeżyć w świadomości upływającego czasu. Pozwól mi rozkoszować się chwilą w świadomości jej ograniczenia. Pozwól mi zaakceptować konieczność jako drogę do wewnętrznego pokoju. Pozwól mi za przykładem Jezusa przyjąć także ten grzeszny świat, jakim jest, a nie jakim ja chciałbym, aby był. Pozwól mi Tobie zaufać, że wszystko będzie dobrze, jeśli zdam się na Ciebie i Twoją wolę. Tak będę mógł być szczęśliwy w tym życiu i osiągnąć pełnię szczęścia z Tobą w życiu wiecznym. Amen. Tak brzmi ta modlitwa. I dzisiaj, kiedy ją odmawialiśmy, odmawiałyśmy, bo u nas w grupie są same kobiety, szczególnie jakoś poruszył mnie ten wers pozwól mi za przykładem Jezusa przyjąć także ten grzeszny świat, jakim jest, a nie jakim ja chciałbym, aby był.
I zastanawiałam się w sumie, dlaczego, dlaczego akurat ten wers mnie poruszył. Czyżbym nie przyjmowała tego świata takim, jakim jest. Dlaczego? I w sumie nie do końca to umiem w tym momencie rozpoznać. Ale kiedy o tym myślałam, to... Bo myślałam też, dlaczego za przykładem Jezusa? Dlaczego w tym jednym werse, wersie jest, że za przykładem Jezusa, a w innych nie ma? No i pomyślałam sobie, że Pan Jezus właściwie umierając na krzyżu i, i zmartwychwstając, no to właśnie przyjął ten grzeszny świat, że nigdy w ten sposób o tym nie myślałam, że właśnie Jezus przyjął świat, przyjął wszystkich ludzi od początku wszechświata, przyjął mnie taką, jaka jestem, przyjmuje mnie każdego dnia taką, jaka jestem, chociaż ja siebie nie akceptuję tak naprawdę do końca. Co ostatnio też widzę, łapię się na tym, że właśnie bym tak chciała zmienić. I teraz, słuchajcie, dociera do mnie, że, że ten werset mnie poruszył w moim własnym kontekście, że pozwól mi przyjąć ten grzeszny świat, jakim jest i pozwól mi przyjąć siebie taką, jaka jestem. A nie, jak, a nie taką, jaką chciałabym być. I to jest rzeczywistość, prawda? Właśnie jestem taka, jaka jestem, a nie jaka bym chciała być. Oczywiście jestem w jakimś procesie i tak dalej, ale dziś jest dziś. Jeśli ja mam dzisiaj siebie przyjąć, no to no muszę uznać, kim jestem po prostu. I jakieś moje słabości czy wady również muszę uznać. Muszę jakoś, znaczy nie muszę, ale no chcę, chcę uznać jakąś prawdę o sobie, którą dostrzegam. No i to w sumie jest dla mnie wielkie pocieszenie, że, mm, że, że, że jakoś tam tak mnie to dzisiaj to poruszenie serca doprowadziło do tego, że, że widzę, że to chodzi o mnie, że, że ja te właśnie duże, wszystkie wielkie sprawy potrafię je obmyślać, nie wiem, martwić się o jakichś ludzi, e, o to, czy, czy mają dobrze, czy nie wiem, martwić się, że coś się im stanie, tym, którzy są jakoś mi bliscy. Natomiast czy ja myślę też o sobie w takim kontekście, że mogę być przyjęta taka, jaka jestem, niedoskonała. Co śmieszne, że ostatnio w tej premierze, o której mówiłam w piątek, czyli Achy, Strachy, Achy i Kalorie, W teatrze Lalek Gulliver, który, no nie wiem, czy tam wszyscy to widzieli, no w każdym razie ja tam jestem aktorką w teatrze Lalek Gulliver i ostatnio w sobotę miała miejsce premiera i ona dotyczy strachów dorosłych. Przed czym boją się dorośli? Jak dzieci widzą dorosłych. No i, i jest tam taka kwestia, że ojciec boi się przyznać, jaki jest, bo, bo nie chce, żeby wyszła na jaw prawda o tym, że on jest niedoskonały. A na końcu jego własna córka mówi, że, że dzięki temu, że on jest niedoskonały, ona może go kochać zamiast go podziwiać. Że, że... I tak myślę, wow, że, że te niedoskonałości nas zbliżają do siebie. Pokazują nam, że kurczę, no wszyscy jedziemy na tym samym wózku. No i że zrobiąc już tutaj taką zawijkę i pętlę i do puenty, no to myślę, że Pan Jezus ten cały wózek właśnie wziął, ten wózek e, ludzi, którzy są grzesznikami. I no nie wiem, tak jakoś nigdy się nie dzieliłam tą wiarą tak bezpośrednio, jak dziś może to robię i mam nadzieję, że jakoś się nie, nie poczujecie tym, nie wiem, jakoś z tym źle. E, po prostu no tak, tak dzisiaj mi się to połączyło. Sama coś dla siebie odkryłam właśnie w tym przyjmowaniu siebie samej, na którą ostatnio mam dużą, dużą niezgodę na, na ten mój stan jakiś tam, czy mój, czy to kim jestem. No i, no i to mi tak jakoś przynosi taką ulgę, że kurczę, że skoro Jezus mnie przyjął, to czemu ja mam siebie nie przyjąć, że, że, że może to jest możliwe. Mm, że chciałabym przyjąć siebie i chciałabym też przyjąć ten grzeszny świat, jakim jest, jak, jak jest w tej modlitwie. Yy, nie wiem, czy nie, nie wiem, nie wiem, czy ta puenta wybrzmiała. Yy, wierzę, że też ten pokój ducha, który obiecuje ta modlitwa, obiecuje w tym sensie, że, że to, to wszystkie te wersy no, mają prowadzić do, do pokoju ducha. Yy, wierzę, że tak będzie i życzę tego sobie i wam, żeby ten, ten czas świętowania tej Paschy no też obfitował w pokój ducha. No chyba tyle. Dzięki, że, że jesteście. Nie, nie uciekajcie. <laughs> Przyprowadźcie znajomych.
Albo nie, tak jak chcecie. Zróbcie jak chcecie. No. Mm. Wszystkiego dobrego, pa.